Cześć! Witam Cię w kolejnym filmiku na kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was propozycję zestawu komputerowego dla gracza za około 2200 zł. Jednak to nie wszystko, ponieważ cały zestaw komputerowy, na który miał składać się również monitor, myszka, podkładka pod nią, klawiatura i również słuchawki, to całość wraz z przesyłką i moją pracą miała kosztować nie więcej niż 3200 zł. Zapraszam. Ok, więc całość zacznijmy od płyty głównej, a jest nią MSI B85 G43. Jest to płyta w standardzie ATX na chipsecie intelowskim B85 z socketem 1150. Co ciekawe, posiada ona zintegrowany układ dźwiękowy 7.1. Ma ona podłączenia 2x4 pin na chłodzenie procesora, więc możemy spokojnie włożyć jakieś chłodzonko i wentylatory w trybie push and pour. Posiada ona również 3x3 pin na zwykłe wentylatory, 2 razy USB 3.0 i 6 razy USB 2.0. Myślę, że ta płyta główna za tą cenę spokojnie da sobie radę w tym zestawie i pozwoli ona w późniejszym czasie na wymianę procesora, którym jest Intel Core i3 4130 o taktowaniu 3,4 GHz. Procesor ten ma dwa rdzenie oraz 4 wątki. Na początek, jeżeli chodzi o gry i ten budżet, myślę, że spokojnie sobie powinien dać radę z każdą grą. Pamiątki. 8 GB w dwóch kościach po 4 GB Crucial Ballistix Sports. RAM jak RAM, grunt żeby działał. Karta graficzna. GeForce GTX 750 Ti 2 GB na szynie 128 bitów i wybrałem produkt od MSI, gdyż fabrycznie ma on podbite zegary. Chodzi mi o to, żeby ta grafika była z tej serii gaming. Chłodzenie ma bardzo dobre, wydajna karta graficzna, jeżeli chodzi o tą cenę. Dysk Seagate Barracuda 1 TB. Na dane myślę, że spokojnie powinien wystarczyć. Przejdźmy teraz do zasilacza, którym jest Silentium PC Deus G1 500 W z certyfikatem brązowym 80+. Wybrałem ten zasilacz dlatego, że w późniejszym czasie, kiedy wymienimy sobie grafikę czy procesor, albo jedno i drugie, żeby nie była potrzebna wymiana zasilacza, a zasilacz ten ma zabezpieczenie 80+ brązowe, więc wydajność też jest całkiem niezła. Obudowa Silentium PC również, Brutus M23 Pure Black.
Co tu dużo mówić. Przewiewna obudowa w miarę, wbudowane są bodajże, wbudowane, znaczy zamontowane są bodajże 3 wentylatory albo dwa, jeden na froncie, jeden z tyłu. Z przodu ma ona USB 3.0 1. Płyta główna to obsłuży, więc wszystko będzie działać. I tak, ten zestaw komputerowy, czyli płyta główna ta, ten procesor, RAM, grafika, dysk, zasilacz i obudowa, kosztuje około 2200 zł. Uciągnie raczej każdą grę w Full HD, nie mówię tu o jakiejś super, nie wiem jakiej rewelacji, ultra i w ogóle płynna rozgrywka, ale w Full HD na średnich czy na niskich. Myślę, że sobie spokojnie ten zestaw komputerowy da radę. I przejdźmy teraz do reszty, czyli monitor. Jest to model LG 23 cale w proporcjach 16:9 i co ciekawe, jego reakcja to 5 milisekund. Fajne jest też to w tym monitorze, że ma on bardzo wąską ramkę i jest to matryca w LEDzie i w IPS-ie. Kolory bardzo fajne, bardzo żywe. Myślę, że jak za tą cenę to spoko. I teraz tak, podkładka. Jeżeli masz myszkę i chcesz grać, to myślę, że podkładka jest rzeczą bardzo przydatną, wręcz nawet powiedziałbym konieczną. Na początek ja osobiście nie używałem podkładki, dopóki jej nie kupiłem i teraz nie wyobrażam sobie, jakbym miał korzystać z myszki bez podkładki. No, zupełnie inaczej się gra, zupełnie inaczej się pracuje, jest dużo lepszy ślizg i ogólnie wszystko jest lepiej. Klawiatura Natec Gaming. Podświetlana klawiatura, ma ona dwa kolory, programowane przyciski od G1 do G5, klawisze funkcyjne, głośniej, ciszej i tak dalej. Myślę, że za tą cenę fajna klawiatura do gier nada się spokojnie. Myszka A4 Tech Bloody Gaming ZL5 Sniper. Co jest najlepsze, to DPI, a jest możliwość regulowania od 100 do 8200. Myszka ta, jak na cenę 100 zł, szczerze powiem, jest bardzo fajna. Ma ona podświetlane, jeżeli będziemy zmieniać czułość DPI, to będzie zmieniał się kolor podświetlania. Myślę, że ta myszka za tą cenę to jest świetne wydane pieniądze. Powinno wszystko działać. I słuchawki. Ozone Rage ST. Kosztują one około 125 zł tutaj, ale jak widzimy, możemy je również znaleźć za 109. Myślę, że jakbyśmy się postarali, to za 100 zł jesteśmy je w stanie znaleźć. Mają one w miarę przyzwoity wbudowany mikrofon.
Dają przyzwoitą jakość dźwięku, fajnie leżą na uszach, wygodnie leżą na głowie, jakoś tak specjalnie podczas dłuższych rozgrywek nie będziemy odczuwać specjalnie, że mamy je na sobie. Myślę, że powinny spełnić swoje zadanie. Jeżeli chodzi o ten zestaw, to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, śmiało piszcie, komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie, jeżeli chcecie więcej takich filmów. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć, do następnego razu.